Dawno nie było afery o wegan, prawda? Na szczęście jest Komisja Europejska, która przychyliła się do propozycji mięsnego lobby. To od dawna walczy o to, żeby nie można było mięsnymi nazwami, typowo mięsnymi nazwami nazywać wegańskich i wegetariańskich odpowiedników w myśl przepisów, które jeszcze nie weszły w życie. Nie będzie można na przykład nazywać odpowiednika kurczaka wege kurczakiem albo odpowiednika bekonu wege bekonem. To są dwie spośród 29 zastrzeżonych nazw, które będą mogły funkcjonować tylko w odniesieniu do mięsnych oryginałów. Jakie za tym przemawiają argumenty? Przede wszystkim chodzi o ochronę konsumentów według Komisji Europejskiej. No, żeby nie było takich sytuacji, że na przykład mięsożerca idzie do sklepu, myśli, że sięga po zwykły wyrób z kurczaka, wraca do domu, okazuje się, że to nie jest kurczak, tylko jakiś wegański odpowiednik. Tylko że problem jest taki, że takie sytuacje praktycznie nie występują. Według kampanii Roślin Nie Jemy, która przeprowadziła na ten temat badania, 96% konsumentów w Polsce nie miała do czynienia z taką sytuacją. Coś takiego im się nie wydarzyło. Skąd ten problem? Wydaje się, że jest wymyślony. Poza tym wydaje mi się, że to jest regulacja antykonsumencka, no bo weganin, wegetarianin, szukając tych roślinnych produktów na półkach, chce mieć informację o tym, jak to mniej więcej smakuje, czego się spodziewać. No i najłatwiej jest zrobić to w odniesieniu właśnie do tych produktów mięsnych, które mają przypominać te odpowiedniki roślinne. To po pierwsze. Po drugie, wydaje mi się, że producenci dbają o to, żeby zaznaczyć, że na półce sklepowej stoi produkt roślinny, bo to jest atut, to jest zaleta tych produktów i konsumenci, którzy po nie sięgają, chcą, żeby ich jedzenie było na przykład wolne od cierpienia. To nie jest tak, że ukrywają w jakiś sposób te informacje, żeby zmylić mięsożerców. Tak to wygląda. Zobaczymy, jak dalej potoczy się ta sprawa. Jeszcze jest daleka droga do tego, żeby to prawo weszło w życie. Już w tym momencie podobne regulacje funkcjonują w odniesieniu do produktów mlecznych. Zapytam chyba retorycznie, kto z was myśli sobie, że pójdzie teraz do sklepu, żeby kupić sfermentowany produkt na bazie białka soi?